Siemano, z tej strony Łukasz ze sklepu motocyklowego adbike.pl. Pokażę Wam dzisiaj, jak wymienić olej w CBF-ce wraz z filtrem oleju. To jest CBF 1000 z 7 roku. Wszystkie części z nagrania dostaniecie w naszym sklepie www.adbike.pl. No i nic, zabieramy się. Przede wszystkim od czego musimy zacząć? Nagrzejmy sobie silnik, po to, żeby oliwa nam szybciej spłynęła, choć są dwie szkoły. Jedni spuszczają olej na zimnym silniku, drudzy na ciepłym. Ja jestem z tej drugiej szkoły, także spuszczam olej na ciepłym silniku, żeby nam szybciej spłynął. To nic, możemy śmiało odpalać motocykl, odczekać chwilę, 2-3 minuty, żeby silnik się nagrzał i zabierać się za spuszczanie. Bum.
Yeah. 7:30 in the night. Ooh, ooh. I can switch my time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those comments.
Dobra, warto sobie odkręcić najpierw korek spustu, korek wlewu oleju. W razie czego jakby się nie odkręcił albo by się coś popierniczyło podczas odkręcania, to nie zostaniemy z pustym silnikiem, prawda? Czyli sobie możemy odkręcić, poluzować górę, jak wiemy, że jest wszystko ok, to możemy się zabrać za odkręcanie śruby spustowej. Ona jest w rozmiarze 17. Raczej tylko płaskim tutaj wejdziemy albo małą grzechotką. I uwaga, bo jeżeli nagrzaliście silnik, no to oliwa będzie dość mocno ciepła, także żebyśmy się nie poparzyli. Miseczkę najpierw można odsunąć. Dobra. Jak sobie lekko poluzowaliśmy, możemy odstawić i powoli odkręcać. Uwaga, bo tu też są kolektory, które też będą gorące. I możemy ją odkręcając dociskać, żeby później szybko korek po prostu zabrać.
Przez kilka kolejnych dni w aurę będzie odpowiadał deszcz. Taki deszcz się uformuje nad Skandynawią, Bałtykiem i Rzeczpospolitą i w tej spodziewamy się właśnie tylko trzaskowego deszczu,
Ok, już praktycznie jest odkręcony i tak, zabieramy. Ok.
słonecznej, z temperaturami powyżej 20 do 15 wieku.
No olej do nowych już nie należy.
Gorąco spodziewamy się
Warto wymienić uszczelkę miedzianą, która tutaj jest.
przeważnie w górskich wycieczek.
No ona jest już, można powiedzieć, bardzo, bardzo płaska. Albo i to nie już, a jest uszczelka. Ok, ją też sobie wymienimy. No i poczekamy, aż nam oliwa spłynie. Odkręcimy sobie teraz obudowę filtru oleju. Jest na klucz w rozmiarze 8. Są na dwóch śrubach. Jeden tutaj blisko karterów, drugi zaraz tutaj obok kolektora.
I cannot do no wrong. Yeah, saucepan in the city, don't get misinformed. Yeah, they gon' pull up on you. Yeah, we gon' do some things.
Poczekam, aż nam do końca zleci. Na pewno coś z filtra wyleci tego oleju, także też należy sobie podstawić miseczkę. Spróbujemy w rękach, ale w rękach podejrzewam, będzie kłopot, więc trzeba za jakąś szmatę. A najlepiej przez klucz do demontażu filtra oleju, ale niestety takiego nie posiadam. A szkoda. Ok, jak filtr nie daje za wygraną, a nie mamy klucza, to trzeba się wspomóc śrubokrętem i młotkiem. Tylko ostrożnie. Przebijamy sobie po prostu filtr na wylot, tak żebyśmy mieli dźwignię i odkręcamy w ten sposób i będzie wszystko elegancko. Gwarantuję. Tylko starajmy się tutaj bliżej zewnętrznej strony, nie wewnętrznej, żebyśmy na gwint nie trafili. I już idzie powolutku. Okej. Kurwa, nic na siłę, wszystko młotkiem. Tak. Jeszcze tam troszeczkę oliwy spłynie. Okej. I pamiętajcie, nic na siłę, wszystko młotkiem. Możemy jeszcze troszeczkę tak motocykl przechylić do tyłu, jak jest na stopce centralnej, żeby całość oliwy spłynęła, ale raczej już wszystko powinno spłynąć. Wykręciliśmy już filtr oleju, teraz zakręcimy świeży. Jest to Hiflofiltro HF204, oczywiście na www.adbike.pl znajdziecie. Demontujemy sobie osłonkę z niego, oliwkę. One już generalnie są tu teraz nasmarowane, ale nie zaszkodzi troszeczkę palca zanurzyć i tą uszczeleczkę przelecieć. O, kto nie smaruje, ten to smaruje, ten jedzie, a kto nie smaruje, ten nie jedzie. Ok, wkręcamy sobie go i generalnie go wkręcamy tak z lekkim oporem ręką, po prostu w granicach rozsądku, nie za lekko, nie za mocno. Ciach, żebyśmy poczuli, że jest ok. Do takiego pierwszego, większego oporu. Ok, jest ok. Ok, wymieniliśmy sobie już filtr oleju, zakręciliśmy go tak z wyczuciem. To teraz możemy zakręcić śrubę spustową z wymienianą uszczelką miedzianą. Serwisówka mówi o dokręceniu śruby spustowej z siłą 30 Nm. Jeżeli nie mamy klucza dynamometrycznego, to dokręcamy z wyczuciem ręką, kluczem, wiadomo.
Możemy sobie oliwę odłożyć. Ok, i dokręcamy sobie tą śrubę tak w granicach rozsądku. Ok. Ok, dokręciliśmy sobie filtr, dokręciliśmy sobie śrubę spustową, to teraz możemy zalać olej. Generalnie serwisówka mówi o 3,5 litrach, no natomiast użytkownicy tych motocykli mówią, że jest to 3 litry, że jest błąd w serwisówce, ale i tak mamy okno diagnostyczne. Między tymi dwoma kreskami powinien znajdować się olej, tylko trzeba pamiętać też o tym, że wymienialiśmy filtr i filtr swoje zaciągnie. Także będziemy to kontrolować w czasie dolewania i później po odpaleniu już motocykla, ile sobie zaciągnie. Dobra, i możemy sobie zacząć teraz zalewać oliwę. Banieczka 4 litry, oczywiście ten olej też kupicie na www.adbike.pl i sobie powoli zalewamy.
Sobie kolejny końcu. Tak naprawdę to nawet porażka po rzutach karnych
Te 3 litry to tak przynajmniej, żebyśmy zalali.
dzisiaj ten tytuł zdobędziemy, ale myślę, że jakby w takiej sytuacji
I później będziemy sprawdzać, jak tam poziom.
Wanna green light, I wanna be like, I wanna press my line, yeah. I wanna take that ride, yeah. I'm gonna press my line. I wanna green light, I wanna be like, I wanna press my.
Ok, silnik nam chwileczkę pochodził. Filtr zassał swoje, także dolewamy do równych 3 litrów. Odpalimy go znowu, ustawimy na prosto i zobaczymy, jak tam stan. Ok, jak widać, mamy pomiędzy tymi dwoma kreseczkami, także wymieniliśmy olej, jeszcze dokręcimy sobie szybko obudowę filtra i będziemy kończyć. Ok, i na sam koniec montujemy sobie obudowę filtra. Ona jest tutaj na takiej uszczelce, więc ona tak dosyć ciężko wchodzi. Ważne, żebyśmy się zgrali tylko z otworami i będzie elegancko. Wszystkie produkty, które były w tym nagraniu, znajdziecie w opisie, podlinkowane.
I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side.
Olej, jaki zalaliśmy do tego pieca, to Motul 7100 10W40 full syntetyczny, 10W40 według serwisówki i wykresu jest to najbardziej odpowiedni olej do naszych warunków atmosferycznych. A filtr, jaki zastosowaliśmy, jest to Hiflo HF204, również zaleca go serwisówka. To oczywiście te produkty możecie kupić u nas w sklepie www.adbike.pl. Zerknijcie do opisu, macie podlinkowane, także kupujcie, wymieniajcie i zapraszam do oglądania kolejnych materiałów. Siema!